Dzień dobry wszystkich, witam kolegów hodowców. Każdy tam się pytał teraz, jak wypuszczacie, co im dajecie, co tam, jak się mówi, tam daję magnezjum od ludzi, B12, witaminę od ludzi. Kiedyś dawałem, jak się mówi, z butelek, ale dla mnie to za drogo wychodziło i w sumie nie było takich może rezultatów, jak się mówi. Taka tabletka kosztuje tam, nie będę kłamał, teraz 4 euro na przykład, a ta kosztuje bodajże magnezjum, nawet napisane 600, 600. Jak się mówi, jedna tabletka od ludzi, to plus minus każdy ma, podejrzewam tak w ciągu 70, to na przykład duży chłop czy duża kobieta, to jest 100 kilo czy ponad, tak się mówi, jak jedna tabletka, to trzeba by było dać, no wiadomo, tam na 100 gołębi na przykład, no nie wiem, może nawet i pół tabletki, ja tam daję całą tabletkę raz na, jak teraz, jak ich tam obloty, albo tak jak tam na wiosnę, jak ich wypuszczam, jedna tabletka daje, jak się mówi, tam normalnie nawet jedno na 200, a tam daję na 100 gołębi czy 120. Tu mam młotek, zgniatuję ją. Tak się mówi. Tu mam trochę oleju, za dużo nie dawać. Olej lniany, len. Dwie łyżeczki, takie nie za dużo, na 120 gołębi. Wymieszam. Opcję. No, taka łyżeczka jest. Obsypiemy dwoma łyżeczkami, nie za dużo. A, tak będzie 4. Minerały nie zaszkodzą, wiadomo, nie za dużo, bo to tych minerałów właśnie tam się kolega pytał, czemu polewają gołębie. No nie wiem. Najpierw trzeba to sprawdzić gołębie, jak są zdrowe, albo trzeba wiedzieć, bo jak oni dzień, dwa polewają, nie ma problemu. Ująć im na dzień, na dwa tych naszych dodatków, bo za dużo może daje ktoś. Tak nie doda 2 dni ocet jabłkowy. Łyżka na przykład na 50 gołębi, u mnie jest takie zasady. Ja to wszystko przeliczam na gołębi, na sztuki. Tak, na przykład jak ja to słyszę, na przykład jak gołębie odrobaczają, bo on mówi, Tam daje tyle, tyle, ale moim zdaniem, jak to jest od ludzi jakieś tam rzeczy, no to nie można przeliczać na 50 gołębi. Jak ja mam na przykład 100 kila i ja biorę jedną buteleczkę to od ludzi parantenium na 100 kila, to nie mogę dać na 60 gołębi, bo to ktoś przeliczy 60 razy 3, no to nawet 20 kila nie ma, nie? To moim zdaniem te gołębie im nie pomagamy, tylko szkodzimy, także trzeba trochę się nauczyć. No nie wiem, czy to dobrze powiedziałem. Po prostu trzeba nauczyć się przeliczać. Żeby tak samo jak ten magnezjum jest na człowieka na 100 kila, czy tam na 80, to nie możemy dać na 10 gołębi, nie? Trzeba obliczyć, gołąb ma plus minus 300 gram, 3 gołębie, to jak będą mieli nawet kilo niecałe, proste liczenie, to nawet <laughs> można powiedzieć na 250 gołębi też starczy, nie? No ale to takie moje spostrzeżenie. By było na tyle, nie będę zanudzał. Także magnez raz w tygodniu można dać witaminy B12, no plus nawet jest od ludzi, z apteki. Tak samo jedną tabletkę. Nie trzeba tu dawać 10 na 100 czy na 150 gołębi. Prosta metoda, prosta. Także pozdrawiam wszystkich, jak ktoś chce. Jak idzie do sklepu i kupi butelkę, tak samo jak ten olej lniany by był od gołębi, to by kosztował może 100 zł, a on jest od ludzi, to kosztuje euro 20. I to wszystko, nie? Pozdrawiam, do usłyszenia. A, jeszcze wam pokażę dobre dwa czy trzy nawet gołębie. Ostatnio obiecywałem. Na razie siedzę na młodych, na jajkach. O. To jest fajna samiczka. Takim trochę szklanym, trochę oku. Gołąb, jak się mówi, co pierwszą musi mi się w ręku leżeć. Nie będę gadał tu po numerach, bo nieproszone goście mogą się moment zjawić. Ostatnio też obejrzeli gołębie. Gołębi nie odebrali, a gołębie wzięli, nie? I ich nie było. Kuna była. No, kuna na dwóch nogach z Hamburga i od Minden Lone. To kuna była z Minden Lone i z Hamburga na dwóch nogach. No to kiedyś jeszcze nie będziemy tu gadać. Kto ze mną dzwoni, także ten jeden, ten z Hamburga bodajże to na filmie gadał, no tam nie będę tu gadać. To moje filmy ogląda, to wie, o co chodzi. No także jak się mówi, kuna na dwóch nogach.
Nie wiem, to ludzie musicie być trochę szczere i będzie dobrze. Hodowcy nie mogą być jakieś zawisne, tylko muszę być. A gołębie jak ktoś chce kupić, czy tego, to trzeba jechać gdzieś. Dobre gołębie po prostu. No nie można tak iść do kogoś w nocy i bo się gołąb spodobał, a nie miał pieniędzy, to nie wiem, ja bym mu pożyczył na przykład. To jest samiczka. To jest, jak się mówi, petarda. Bo te gołębie na wspólnych gołębikach dobrze lecą i tak dalej. Tak ma gołąb dobry wyglądać. Jak się mówi. I to będzie dwie samice i to będzie samiec. Tak gołąb ma wyglądać. A resztę to nie trzeba go tu chwalić, nie trzeba go tu ściskać. Tak jak się mówi, gołąb jest pierwsza klasa. U mnie to gołąb się musi w ręku, w ręku. Ja nie muszę go ani tak, ani tak, tylko tak. Także gołąb w ręku musi leżeć. By było na tyle, pozdrawiam. Tak się mówi, a za miesiąc może ktoś te trzy gołębie wziąć. Te, co są tu pokazane, się mówi, bo te gołębie na jesieni już 50 wywaliłem, a teraz jeszcze jest 10 albo 15 na pewno wyrzucę. Nawet i te numerów nie będę gadał, bo przyszli, obejrzeli i też już później się tłumaczę, że kuna była na dwóch nogach. Ale no daję. No to czekamy 20 minut, a jeszcze tego, bo ostatnio tam na przykład jak to pokazywałem tam to orzechówkę, czy tam, czy żołędziówkę, tam nieważne. Jak się mówi, także jak się mówi, dajemy łyżkę na 50 gołębi płasko, to 20 minut, pół godziny starczy. Alkohol moment wyparuje. Jak mamy młode gołębie, to raz w tygodniu dawać, nie dwa razy, nie trzy. Bo jak się mówi, to on może te młode gołębie spalić. Starym nic nie będzie, jeszcze jak wypali tam te wszystkie bakterie, to jeszcze dobrze, ale nie można, jak się mówi, a po drugie, tak jak teraz ten olej dałem i teraz ja zaraz dam, to będą plamy w korytku. To musi 45 minut schnąć. Jak ja tam dam dwie łyżki na 5 kg karmy, wymieszam zaraz, obsypię jeszcze tam jeszcze minerałami, Czy tam moimi ziołami, to tam nic nie szkodzi, ale na przykład dużo ludzi na przykład musicie zauważyć, jak ono troszkę wilgotna jest, nie ma problemu, ale jak jest mokra i plamy zostawia w karmiku, jeszcze ktoś dużo daje, to będą grzyby. I najlepiej ktoś ma czas przy domu 2, 3, 4 godziny to schnie karma i wtedy to wszystko dobrze działa. Na przykład byłem u kolegi wczoraj, akurat wczoraj chciałem ten film nagrywać, u nas był deszcz. I do czego zmierzam, że ma gołębie w rozpłodzie, jedno parę i dwa młode i tam leży, no nie będę kłamał, ale półtora, no półtora może przesada, ale tam z pół kila karmy. No to te gołębie, tak jak ja tu daję, zawsze coś dodaję, to będą mieli grzyby. Te gołębie nawet będziecie mieli złote, to nieważne czy rozpłód, te grzyby, czy jakieś, no to bakterie, nie? Karma, tak jak ja mówię, tyle mówię, tak, zobaczcie. To jest na 12 gołębi, nie? Pół daję, ćwiartkę daję, jeszcze trochę, jeszcze trochę, 7 razy karmiono, dwa ziarka zostało, więcej się nie tego. A jak dacie na raz, jeszcze zostanie pół kila, to nie jest to dobre, no jak się mówi. By było na tyle, pozdrawiam, żeby karma nie w domu, nie głodzić ich. Ja daję 60-70 pod dobrej karmy, a resztę daję, jak się mówi, letkiej. I u mnie zawsze zjedzą i zawsze apetyt mają. A jak nie jedzą, się nie karmi. I żeby sucha karma była. Jak zauważyłem u tego kolegi, tam nie będę gadał gdzie, co, ale kiedy tam pojadę do niego na loty, w tym roku stary mi nie będę leciał, także to po prostu trzeba uważać. No. By było na tyle, bo to za długo będzie film. Karma musi być zawsze, jak się mówi, z dodatkami, ale godzina, pół czy dwie wyschnięta. Jak nie wyschnięta, to mniej dodawać. Lepiej częściej, a mniej. I 2 dni przed lotami nic nie dawać. To wszystko, tylko pleśni i tak dalej. Dobra, pozdrawiam, nie zanudzam, ciao. Dobrej soboty jeszcze.